Kolejny turniej piłkarski organizowany przez Tęczę Homanit Krosno Odrzańskie zakończył się wygraną gości. Tym razem w hali sportowo-widowiskowej o zwycięstwo rywalizowały zespoły w kategorii trampkarzy. W turnieju udział wzięło osiem zespołów. Tęcza Homanit Krosno Odrzańskie i Promień Żary wystawiły po dwie drużyny. Poza nimi na turnieju pojawiły się Spartak Budachów, Budowlani Lubsko, Odra Nietków i Polonia Słubice. Osiem zespołów zostało podzielonych na dwie grupy po cztery drużyny. Po meczach grupowych odbyły się dwa półfinały, a później kolejno mecz o miejsce siódme, mecz o miejsce piąte, mecz o trzecie miejsce i wielki finał. Każdy pojedynek trwał dwanaście minut. W meczu o trzecie miejsce zmierzyły się drugi zespół z Żar i pierwszy zespół Tęczy. dwa do zera wygrała Tęcza i to oni stanęli na najniższym stopniu podium. W finale spotkały się zespoły ze Słubic i Nietkowa. Mecz zakończył się wynikiem dwa do zera i wszystko stało się jasne. Drugie miejsce przypadło zespołowi Polonia Słubice. Cały turniej wygrała ekipa Odry Nietków. Po dekoracji zespołowej wręczono także nagrody indywidualne. M V P turnieju został zawodnik Odry Nietków Marcin Zaskórski. Mateusz Duchnowski z Krośnieńskiej Tęczy został najlepszym bramkarzem. Natomiast koronę króla strzelców z sześcioma trafieniami zdobył Michał Krupowicz z Polonii Słubice.